Witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym pokażę Wam, jak wykorzystać popularny w internecie deepfake w rozmowach internetowych, wyglądając między innymi tak, tak, ruszając głową tak jak inni, tak, albo na przykład tak. Ten program, a raczej projekt nazywa się Avatarify. Stworzyła go dokładnie ta sama osoba, co First Order Model, który możecie zobaczyć w wielu filmikach na YouTubie opowiadających o deepfake'u. Bazuje ona właśnie na tym projekcie. Dobrze, a więc rozpocznijmy od instalacji. Jak widzicie, tutaj mamy taką stronę, będzie ona podana w opisie. Tutaj są wszystkie niezbędne informacje, no i cały opis działania. My sobie będziemy instalować na Windowsa, więc klikamy Windows. Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, to zainstalować Minicondę Python trzy kropka osiem. A więc otwieramy w nowej karcie, pobieramy Pythona trzy kropka osiem. Mamy tutaj Windowsa sześćdziesięcioczterobitowego, więc klikamy tutaj. A więc to się nam będzie teraz pobierać. Już nawet się pobrało. Otwieramy, instalujemy. Tylko dla mnie, w domyślnym folderze. Tutaj możemy zostawić tak jak jest. Install. I jak widzimy, wszystko się zainstalowało, więc klikamy Next. Odznaczamy te dwie opcje i klikamy Finish. W takim razie przechodzimy do kolejnego kroku. Kolejnym krokiem jest instalacja Gita. Git będzie nam służył do pobierania danych z GitHub, z GitHuba na nasz komputer. Ja tutaj mam też system sześćdziesięcioczterobitowy, pobieram sześćdziesięcioczterobitowy. On się teraz nam będzie ładnie pobierał. Zaraz go zainstalujemy. Jak widzimy, jak już, już się pobrał, więc klikamy otwórz. Zgadzamy się, klikamy Next. Wybieramy miejsce, w którym chcemy, aby się zainstalowało. U mnie może być to domyślny folder. Next. Tu jest wszystko dobrze zaznaczone, więc klikamy Next. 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 I klikamy Install.
Jak widzimy, wszystko się zainstalowało, więc odznaczamy tę opcję i klikamy Finish. Kolejną rzeczą będzie otwarcie konsoli Miniconda. Widzimy, jest Anaconda, Proton, Miniconda trzy. Jesteśmy już w konsoli Miniconda. Kolejną rzeczą będzie wykonanie tych trzech poleceń. Możemy je sobie tutaj przekopiować. Pierwsze będzie nam kopiowało pliki z GitHuba. Wkleić kolejną komendę i ostatnią. A więc jak widzimy, wszystko zainstalowało się poprawnie, więc możemy przejść do kolejnego kroku. W kolejnym kroku będziemy musieli pobrać kolejną rzecz. A więc klikamy tutaj i klikamy w jeden z trzech linków do pobierania, na przykład ten. I czekamy, aż się pobierze. I jak widzimy, pobrało się. Teraz cofamy się do tego kroku, czyli tutaj musimy ten plik wrzucić do tego folderu. A jak przejść do tego folderu, otwieramy bibliotekę na ten komputer, dysk lokalny C, użytkownicy, nasza nazwa użytkownika i Avatarify. Musimy to po prostu przenieść tutaj. Teraz zamykamy to wszystko. Na razie sobie ten krok ominiemy, a później wytłumaczę Wam dlaczego. Przechodzimy do kolejnego kroku, czyli instalacja O B S Studio. Dużo osób może już korzystać z tego programu, ale jakby co, to pokażę, jak go zainstalować. Wchodzimy na tą stronę, która jest tutaj podana. Otwiera nam się takie coś, klikamy Windows. Jak widzimy, wszystko nam się pobrało, więc klikamy otwórz. Tak, next, klikamy tak. Jak widzicie, mi się otworzyła taka strona, która pokazuje, że nie mamy wymaganych bibliotek Visual C plus plus A więc musimy je tutaj pobrać. Klikamy tutaj. Pobierają się one. Otwieramy. Zgadzamy się na warunki i instalujemy. Tak. Instalacja przebiegła pomyślnie. Zamknij. To okno możemy już sobie zamknąć i od nowa otworzyć instalator O B S Studio. Klikamy tak. Next. Next. Tutaj wybieramy folder, do którego ma się zainstalować program. Dla mnie może być domyślnie, klikam Install. Odznaczamy sobie to okienko i klikamy Finish. Kolejną rzeczą będzie otwarcie naszego programu O B S Studio. Teraz jeżeli nie zamierzacie nagrywać tym programem ani streamować, to nie musicie przechodzić przez wszystkie ustawienia, tylko kliknąć będę używać tylko wirtualnej kamery. Klikamy dalej. Tutaj pokazuje nam się rozdzielczość i klatki na sekundę. Stosujemy ustawienia. Jak widzimy, wszystko gotowe. Na tę chwilę możemy sobie na razie zamknąć ten program. Przejdziemy do odpalenia. Odpalić program możemy na dwa sposoby. Albo z własnej karty graficznej, albo z karty graficznej na serwerach zdalnych. W przypadku własnej karty graficznej najlepiej mieć kartę Nvidia z rdzeniami C U D A. Jeżeli takiej karty nie posiadamy, lepiej odpalać ze zdalnej karty graficznej. Jak widzimy, mamy tutaj przykłady kart graficznych Nvidia i ich klatki na sekundę. W moim przypadku ja mam G T X szesnaście sześćdziesiąt Ti i mam tak około szesnaście siedemnaście klatek na sekundę. W przypadku łączenia się przez zdalne G P U musimy się liczyć z tym, że mogą być lekkie opóźnienia w przekazie wideo. Na początku zaczniemy sobie od tego pierwszego sposobu, czyli odpalenie przez własną kartę graficzną. A więc wchodzimy do wyszukiwarki i wpisujemy Miniconda, Anaconda Proton. Otwieramy. Najpierw musimy przejść do folderu, w którym jest nasz program, czyli C D, Avatarify, Enter, wpisujemy run windows kropka bat, aby odpalić nasz program. Klikamy Enter i czekamy. Jak widzicie, mi się to udało. Wam może pokazać się informacja o wyborze kamery. Wtedy otrzymacie liczbę zdjęć w ilości waszych kamer. Będziecie musieli wybrać zdjęcie zrobione przez waszą domyślną kamerę. Wtedy wpisujecie numerek waszej domyślnej kamery i macie ją wtedy wybraną. Teraz przechodzimy do dopasowania naszej kamery. Klawiszami W i S możemy przybliżać i oddalać nasz widok, aby nasza twarz zmieściła się w tym czerwonym kwadracie. Dodatkowo jeszcze mamy klawisze H, J, K i U, aby manewrować widokiem naszej kamery. Dopasowujemy sobie jak najlepiej. A gdy to zrobimy, klikamy X. Jak widzimy, wszystko działa. Gdy ja ruszam twarzą, to on też rusza twarzą. Możemy sobie przejść do kolejnych osób. Na przykład do kolejnej osoby. I tak samo w przypadku innych osób. Możemy to także wykonać na obrazach lub na na przykład posągach przypominających człowieka. Oczywiście. Klikając klawisz I pokazuje nam się liczba naszych klatek na sekundę. Klikając X możemy ponownie przeładować widok, a klawiszami R i T zmieniamy orientację. Klawiszem Escape wychodzimy. Teraz przejdziemy do odpalenia programu ze zdalnej karty graficznej. A więc teraz przejdziemy do odpalenia naszego programu poprzez zdalną kartę graficzną. W tym celu klikamy w ten link Open in Colab, otwórz w nowej karcie. Otwiera nam się takie okienko. Teraz przejeżdżamy sobie troszkę niżej. Mamy tutaj różne kroki. Większość z nich musimy kliknąć. A więc zaczynamy. Najpierw instalacja. Uruchamiamy i czekamy. Ten krok już się wykonał, więc kolejny. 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 I kolejny. Teraz uruchomimy pobieranie ngrocka, który posłuży nam do przesłania danych ze zdalnego serwera do naszego komputera. Jak widzimy, zainstalował się. I teraz będziemy uruchamiać. Klikamy kolejne kroki.
OK. Teraz musimy kliknąć ten link tutaj. Otwieramy go w nowej karcie. Tworzy nam się takie okno. Teraz musimy się zalogować. Najłatwiej zrobić to przez na przykład Google'a. Klikamy Login with Google. Teraz możemy to zamknąć. Kliknąć ten link jeszcze raz. Teraz nam się otworzy takie ładne okienko, gdzie musimy kliknąć Copy. Skopiowaliśmy nasz token. Teraz ten token musimy tutaj pomiędzy tymi cudzysłowiami wkleić. Już wkleiłem. I teraz wybieramy serwer, wybieramy nasz region. Wybieramy region, do którego jesteśmy najbliżej. Ja wybieram E U, czyli Europa. Tutaj klikam Start. Tutaj klikam kolejne. Kolejna opcja jest opcjonalna, więc jej nie klikamy. Start, startujemy działanie klienta. Klikając tutaj. OK. Otrzymaliśmy takie trzy komendy. Pierwsza to jest Mac, druga to jest Windows, a trzecia to jest Linux. My używamy Windowsa, więc kopiujemy tą komendę. Otwieramy Minicondę. Przechodzimy do folderu, w którym zainstalowaliśmy nasz program, czyli C D Avatarify. Klikamy Enter, wklejamy komendę i klikamy Enter. Jak widzicie, kamerka się już odpaliła. Teraz możemy ją trochę ustawić klawiszami W S i oczywiście H, K, J i U. Może być tak. Klikamy X i jak widzimy, wszystko się odpaliło poprawnie. Możemy sobie przestawiać awatary klawiszami D i A na różne inne awatary. Jak widzimy, są pewne opóźnienia w przesyłaniu wideo, ale jest to spowodowane tym, że jest to robione przez zdalną kartę graficzną. Możemy jeszcze sprawdzić, ile daje to klatek na sekundę, klikając klawisz I. Jest to dziewiętnaście bądź osiemnaście klatek na sekundę. Teraz, tak jak w poprzednim przypadku, żeby wyłączyć, wystarczy kliknąć klawisz Escape. Prawie ostatnią i najważniejszą rzeczą są własne awatary. Jak je zrobić? Wystarczy, że znajdziemy sobie jakieś ładnie wykadrowane zdjęcie naszego obiektu, na przykład to. Teraz klikamy na nie prawym, kopiuj grafikę. Przechodzimy do na przykład internetowego edytora zdjęć Photopea, jest on darmowy, strona będzie w opisie, nowy projekt i teraz musimy utworzyć plik w formie kwadratu, na przykład o wymiarach sześćset czterdzieści na sześćset czterdzieści. Klikamy utwórz, teraz wklejamy, klikamy Alt, Control, T.
I ustawiamy zdjęcie, aby było ładnie ustawione. Klikamy Enter. Jak widzimy, zdjęcie jest już ładne. Więc możemy teraz kliknąć plik, eksportuj jako P N G, zapisz. On nam się teraz zapisze i możemy je wgrać do folderu z awatarami. Wystarczy, że pokażemy w folderze. Otworzymy od nowa eksplorator plików. Wejdziemy dysk lokalny C, użytkownicy, nasza nazwa użytkownika, Avatarify i Avatars. Teraz wystarczy, że przeniesiemy sobie naszego awatara, klikniemy na niego prawym, zmień nazwę, piszemy na przykład B G od inicjałów. Teraz klikamy Enter i w naszym programie już się ona pojawi. Kolejnym i już ostatnim krokiem będzie dodanie naszego obrazka jako kamery. Przechodzimy do programu O B S Studio, który zainstalowaliśmy wcześniej. Klikamy tutaj źródło obrazu plus, przechwytywanie okna, wpisujemy na przykład deepfake, klikamy OK. Jak widzimy, od razu nam przechwyciło odpowiednie okno, a więc klikamy OK. Możemy sobie troszeczkę powiększyć. Przenosimy tutaj. Jedyne, co musimy jeszcze zrobić, to nacisnąć uruchom wirtualną kamerę. Teraz w odpowiednim programie do rozmów wideo wybieramy kamerę O B S Virtual Camera. Dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do instalacji.